Jarosław Łebid! jeden do zera! Uderzenie lewą nogą Jarosława Łebida! Klatkiewicz, Klatkiewicz, Klatkiewicz! Jeszcze pusta bramka Hoły! Błaszczyk uderza, zablokowany, no i znowu zagotowało się pod bramką Romana Kołtoka. No i zobaczmy, jeden jeden! Fantastycznie rozegrany ten stały fragment gry i Bartłomiej Gładyszewski wpisuje się na listę strzelców. Zanko z pierwszej piłki. Dobrze ustawiony Germán Romero. Germán Romero! dwa do jednego! Dla Czerwonych Smoków Germán Romero! Kostecki, lewa noga zablokowane przez Rudnickiego. Poprawka Germana Romero. Jeszcze Kostecki. Interwencja Kołtoka. Hryhori Zanko. Kiełbasa, Zanko. Dobra akcja! Szansa! Kapitalnie Łukasz Błaszczyk! Szuka tamtym zagraniem Adriana Skrzypka. No, troszkę mam wrażenie, zaczyna iskrzyć na parkiecie pomiędzy zawodnikami. Jeszcze coś. Z Waldo Gomeszem. Proszę bardzo, jest żółta kartka. Druga żółta kartka oczywiście w konsekwencji czerwona dla Hryhori Zanko. A tymczasem mamy kolejne trafienie dla Red Dragons trzy do jednego. Szansa na kontratak. Gładyszewski, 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 Kostecki! Słupek ratuje Eurobus. Roberta Korosza. A tymczasem Patryk Hoły cztery do jednego na parkiecie w Przemyślu. No i zobaczmy. Uderzenie! dwa do czterech! Świetnie rozegrany ten stały fragment gry i Eryk Kiełbasa. Eryk Starzyński. Jest pusta bramka, błąd! Hubert Klatkiewicz, no to nie była dobra zmiana golkipera. Kamil Bała, jeszcze jeden strzał. Germán Romero. Czy zdąży? Jest gol! Tylko pytanie, czy zdążył przed syreną? Koniec spotkania. Chyba nie zdążył Germán Romero z wtoczeniem się w piłki do siatki. pięć do dwóch Red Dragons Pniewy pokonują Eurobus Przemyśl i odnoszą swoje pierwsze zwycięstwo w obecnym sezonie FOGO Futsal Ekstraklasy.